Jest przywoływana jako symbol ofiary fanatyzmu politycznego i religijnego. Wielu chce widzieć w niej pierwszą feministkę walczącą z patriarchatem, co nie jest prawdą. Jednak historia jej śmierci pokazuje, do jak okrutnych czynów potrafi doprowadzić fanatyzm. Cześć, jestem Ania i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Hypatii z Aleksandrii. Już na początku warto zaznaczyć, że źródła historyczne dotyczące bohaterki dzisiejszego odcinka nie są równe. Bardzo dokładnie wiadomo, kiedy i jak zginęła. Za to temat jej życia, działalności naukowej oraz filozoficznej już nie jest tak łatwy do odtworzenia. Szczególnie, że nie zachowały się żadne jej pisma. Co zatem wiemy na jej temat? Jeśli chodzi o rok narodzin Hypatii, to są podawane dwa: 355 i 370. Wiemy, że była córką Teona z Aleksandrii, matematyka, astronoma, komentatora oraz wydawcy klasyków i jednego z ostatnich pracowników słynnej Biblioteki Aleksandryjskiej, a raczej tego, co z niej zostało i było przechowywane w Serapejonie. Tutaj taka dygresja, jeśli ktoś z Was widział film Agora, którego główną bohaterką jest właśnie Hypatia, to kwestia Biblioteki Aleksandryjskiej jest jedną z nieścisłości się w nim pojawiającą. Tej instytucji już nie było w momencie, w którym toczy się akcja filmu. Serapejon miał zostać zniszczony pod koniec IV wieku przez biskupa Aleksandrii, Teofila, na polecenie cesarza Teodozjusza I, który swoimi dekretami dążył do zamknięcia i zniszczenia wielu pogańskich świątyń, w tym świątyni Serapisa, przy której Serapejon się znajdował. Ale osobiście bardzo polecam Agorę, bo to jest ciekawa i dobrze zrealizowana produkcja. A wracając do Hypatii, można śmiało powiedzieć, że miała sporo szczęścia, jeśli chodzi o rodzinę, w której przyszła na świat. Ojciec wziął ją pod swoje skrzydła, zapewniając edukację oraz możliwość rozwoju, co było wyjątkowe na tamte czasy. Zachęcał ją nie tylko do samodoskonalenia, ale przede wszystkim do samodzielnego znajdowania odpowiedzi na trudne pytania. I była to umiejętność, którą Hypatia świetnie w sobie wykształciła, stając się między innymi dobrą filozofką, ale nie tylko.
Poszła również w ślady ojca i związała się z przedmiotami ścisłymi, przede wszystkim matematyką oraz astronomią. Jak już wspominałam, nie zachowały się żadne pisma Hypatii, a podobno napisała ich kilka i to właśnie z tych dziedzin. Badacze przypisują jej zarówno współpracę z ojcem, jak i samodzielne opracowanie takich dzieł jak Almagest Ptolemeusza, pism Euklidesa, Diofantosa czy Stożków Apoloniusza z Pergi. Jej działania miały istotny wpływ na rozwój zarówno matematyki, jak i astronomii i prawdopodobnie okazały się później przydatne takim uczonym jak Leibniz czy Newton. Dodatkowo istnieją mocne przesłanki, że przygotowywała komentarze do dzieł Arystotelesa i Platona. W swoich działaniach miała się nie ograniczać wyłącznie do teoretyzowania. Wielu badaczy uważa, że mogła konstruować przyrządy, w tym astronomiczne, jak na przykład astrolabium, służące do wyznaczania położenia ciał niebieskich nad horyzontem, pomiaru czasu i określania szerokości geograficznej. Stworzyła też wokół siebie krąg intelektualny oparty o filozofię pitagorejsko-platońską, do którego przyciągała przedstawicieli elit i to tak naprawdę na dwa sposoby. Pierwszym była jej prywatna szkoła, którą prowadziła w domu. Jej sława wyszła poza granice Aleksandrii, przyciągając do niej studentów między innymi z Syrii, Konstantynopola czy Cyrenajki. Drugą, praktykowaną przez nią formą nauczania, były publiczne wykłady. To one pozwoliły jej przyciągać do siebie bardzo szerokie grono odbiorców. Znajdowali się w nim przedstawiciele elit, władzy, chrześcijanie, Żydzi oraz poganie. Hypatia swoich uczniów zmuszała do samodzielnego myślenia i działania w myśl samodoskonalenia się. Jednak nie charakteryzowała się surową postawą w swoim nauczaniu. Wręcz przeciwnie, była z natury tolerancyjna i starała się spoglądać na problemy filozoficzne z otwartym umysłem. Dużo na temat atmosfery panującej na jej wykładach dowiadujemy się z listów Synezjusza z Cyreny, jednego z jej uczniów. Była to atmosfera wzajemnego szacunku i przyjaźni. Jej postawa rzeczywiście sprawiała, że uczniowie się do niej przywiązywali. Cieszyła się niezwykłym szacunkiem oraz wpływami, zarówno wśród pogan, jak i wysoko postawionych chrześcijańskich urzędników. Co najlepiej pokazuje poparcie, jakim darzył ją sam biskup Aleksandrii, Teofil, ten sam, który był odpowiedzialny za zniszczenie Sarapejonu. Zresztą nic dziwnego, że znajdowała posłuch w różnych grupach, gdyż w swoich naukach mówiła chociażby o retoryce opartej na szacunku do adwersarzy. Co ciekawe, Hypatia nie słynęła wyłącznie ze swojego intelektu. Choć nie zachowały się żadne przedstawienia jej wizerunku z jej czasów, to bardzo często wspominany jest fakt, iż słynęła z niezwykłej urody i, jak również się podkreśla, nie miała z niej robić użytku. Co to znaczy? Ano to, że lubiła prosty strój. Podczas swoich wykładów miała zakładać togę, a nie kobiece stroje. Miała być również oddaną nauce i filozofii dziewicą. I to jest ciekawy aspekt, zwłaszcza gdy spogląda się na jej różne przedstawienia na przestrzeni wieków, które są bardzo skrajne i tak naprawdę ukształtowane przez potrzeby danej epoki. Bo Hypatia była prezentowana zarówno jako wyuzdana poganka, jak i jako oświeceniowa kobieta celebrująca naukę oraz rozum, będąca ofiarą zabobonów i radykałów. Prawdą zaś jest, że w świadomy sposób zdecydowała się na cielesną ascezę. Ściśle przestrzegała zasad moralnych i popierała zakazy oraz nakazy. Ta postawa była kolejnym powodem, dla którego zbudowała taką, a nie inną pozycję w Aleksandrii. Widzicie, Hypatia była poganką, ale nie praktykującą. W kwestiach religijnych była neutralna, respektowała panujące antypogańskie zasady, nie chodziła do świątyni, nie brała udziału w manifestacjach pogan, ale też nie dzieliła ludzi ze względu na ich wiarę. Praktykowała sofrozynę, czyli umiejętność znajdowania pośredniej drogi między skrajnościami. Była to najważniejsza, według starożytnych Greków, cecha etyczna człowieka. Jednak, jak pokazał jej przykład, niełatwo jest być osobą pośrodku w tak burzliwych czasach, w jakich przyszło żyć Hypatii. Aleksandria w IV i V wieku to niezwykłe i ważne miasto. Była to ogromna portowa metropolia licząca 500 tysięcy mieszkańców, która znaczeniem równała się z Rzymem czy Konstantynopolem. Istotna zarówno pod kątem naukowym i kulturowym, jak również religijnym. I jak każde takie miasto miała swoją piękną oraz ciemną stronę. Z jednej strony mamy elity zamieszkujące wapienne i marmurowe pałace, niemalże skrzące się w słońcu. Z drugiej biedotę, skrywającą się w cieniu tych wspaniałych budynków.
Społeczeństwo było tutaj niezwykle zróżnicowane. Aleksandrię zamieszkiwali Grecy, Egipcjanie, Syryjczycy, Persowie, Arabowie i Żydzi. Na ulicach spotykały się różne kultury oraz wyznania. Często dochodziło do starć, zarówno pomiędzy poganami i chrześcijanami, jak i samymi chrześcijanami. O co się spierali? Przede wszystkim o naturę Chrystusa. Warto tutaj przypomnieć, że pierwsze wieki były dość burzliwe dla kształtującego się wówczas nadal chrześcijaństwa. Nie były to spory wyłącznie natury retorycznej, ale również prowadzące do zamieszek i nie tylko. W 325 roku doszło do pierwszego Soboru Nicejskiego, na którym zostało ustalone credo. Jednak jego treść nie wszystkim przypadła do gustu. Mowa tutaj przede wszystkim o związanych z Aleksandrią Arianach. I mimo że credo ulega później modyfikacji, to jednak nie łagodzi napięć wewnątrz chrześcijan. Ogólnie był to bardzo ciekawy okres, o którym w moim przekonaniu mówi się trochę za mało, a szkoda. To moment, w którym wciąż pogańskie wierzenia są mocno obecne w całej Europie i basenie Morza Śródziemnego, a dodatkowo pojawiają się właśnie wspomniane tarcia wewnątrz chrześcijan i dotyczą one różnych kwestii, które na przestrzeni wieków będą wracać, prowadząc do rozłamu i reformacji. Jeśli chcielibyście o nich się dowiedzieć trochę więcej, to zachęcam do przeczytania książki Chrześcijaństwo – Triumf religii Petera Hittera. Ale wracając do Hypatii, jakim cudem z poważanej i szanowanej kobiety stała się ofiarą brutalnego morderstwa? W 412 roku zmarł patriarcha aleksandryjski Teofil i jego miejsce zajął jego siostrzeniec Cyryl. I o ile Teofil był odpowiedzialny za różne działania przeciwko poganom, to wciąż w porównaniu do swojego następcy uchodził za tolerancyjnego człowieka. Cyryl był o wiele bardziej ortodoksyjny, a z Hypatią nie tylko nie było mu po drodze z powodów poglądowych, ale przede wszystkim politycznych. I to one ostatecznie doprowadziły do jej upadku. Bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi albo o pieniądze, albo o władzę, a przeważnie o jedno i drugie. Hypatia była związana ze stronnictwem prefekta Orestesa, czyli jej byłego ucznia, a on stał w opozycji do biskupa Cyryla, którego uważał za tyrana. Ich spór dotyczył m.in. nowych porządków, jakie Cyryl chciał wprowadzić w Aleksandrii. Mowa tutaj chociażby o kwestii Żydów.
Cyryl chciał ich wypędzić, a Orestes zatrzymać, gdyż uważał, i na to myślenie miała mieć wpływ Hypatia, że są ważni ze względu na ich istotną rolę dla gospodarki Aleksandrii oraz kształtowania się jej kultury. Za Orestesem zaś stała część urzędników miejskich, w tym również tych, którzy przyjęli chrześcijaństwo. A to zaś stanowiło zagrożenie dla Cyryla i napędzało go w działaniach mających na celu osłabienie konkurenta. I patrząc obiektywnie, można śmiało powiedzieć, że żadne stronnictwo nie jest tutaj czarne albo białe. Jedni bronią starego porządku, uznającego różnorodność kulturową i religijną, ale z mocno rozwarstwionym społeczeństwem, gdzie biedota i niewolnictwo, w cudzysłowie, mają się bardzo dobrze. W opozycji mamy chrześcijański egalitaryzm, mający w zamyśle traktować ludzi równo, niezależnie od ich statusu, ale niszczący dorobek starożytnych w postaci chociażby Biblioteki Aleksandryjskiej i uznający takie działania za wyzwoleńcze. Hypatia w tym wszystkim zyskuje status kozła ofiarnego. We wrzącym społecznym kotle trzeba wskazać kogoś, kto może chwilowo rozładować napięcie. I niestety padło na nią. Prawdopodobnie Cyryl bezpośrednio nie wydał rozkazu jej zamordowania, ale to, co wygłaszał na jej temat, na pewno przyczyniło się do tych tragicznych wydarzeń. Co zatem biskup zarzucał uczonej? Od słowa do słowa dość szybko zaczęły się rodzić różne historie na temat Hypatii. Te bardziej wyważone miały ją posądzać o podsycanie religijnych niepokojów, co w świetle jej działań nie miało sensu. Te mniej wyważone mówiły wprost o tym, że parała się czarną magią, przez co miała opętać Orestesa, odsunąć go od kościoła i wpływać na jego niechęć do pogodzenia się z Cyrylem. Plotki te były rozpowszechniane m.in. przez parabolan, czyli najniższą klasę duchownych, których zadaniem była opieka nad chorymi, w tym zakaźnie, oraz ich grzebanie. Z racji swojej pracy byli dość krzepcy, gruboskórni i w większości wywodzili się z niewykształconych warstw społecznych. A co za tym idzie, często wykorzystywano ich jako polityczne bojówki aleksandryjskich biskupów.
Mieli oni bezpośredni kontakt z pospólstwem i wiedzieli, jak zachęcać lud do zamieszek, czego świetnym przykładem jest rok 412 w Aleksandrii i prowadzenie przez nich tłumu, który zniszczył żydowską dzielnicę. I to samo zrobili w kwestii Hypatii w marcu 415 roku. Wybuchły wtedy kolejne zamieszki, a uczona stała się ich główną ofiarą. Jeśli chodzi o sam początek tych tragicznych wydarzeń, to nie jest on jednoznaczny. Chodzą słuchy, że Cyryl miał stać bezpośrednio za wydaniem rozkazu, inni twierdzą, że tak nie było. Ale też nie sprzeciwiał się temu, co się działo. Osobiście nie chce mi się wierzyć, że w Aleksandrii mogło się dziać coś poważnego bez wiedzy biskupa. I wcale nie musiał wydawać rozkazu zamordowania kobiety. Wystarczyło kilka insynuacji, które rozpoczęły napędzanie machiny i bierne stanie z boku. Część źródeł podaje, że Hypatia została wywleczona z wykładu. Inne, że wyciągnięto ją z lektyki. Jaki by nie był początek tych wydarzeń, parabolanie zaciągnęli kobietę pod kościół, zdarli z niej ubranie, wyłupili oczy i zabili ją ostrakonami, czyli ceramicznymi skorupami służącymi do sporządzania notatek. To była brutalna śmierć, na której wydarzenia tego feralnego dnia się nie zakończyły. Ciało Hypatii zostało następnie porąbane na kawałki i spalone. Co jest warte zauważenia, to fakt, iż nie istnieją żadne dowody, by za tę zbrodnię ktokolwiek poniósł karę. Ostatecznie też Cyryl wygrał z Orestesem, który albo został odwołany, albo sam zrezygnował z pełnionej przez siebie funkcji. A koniec końców Cyryl stał się jednym ze świętych i nawet doczekał się nazwania na swoją cześć krateru na Księżycu. Bo choć prawdą jest, że w historii Hypatii Cyryla przedstawia się jako tego złego bohatera, to w ogóle swojej działalności był wybitnym uczonym, astronomem, teologiem i filozofem. Za to historia Hypatii stała się świetną kanwą dla wielu nurtów, chcących przedstawiać jej osobę jako historię kobiety wyzwolonej i uczonej, walczącej z fanatyzmem, zabobonami i patriarchatem. Prawda jednak nie jest tak prosta i oczywista.
Niemniej jej brutalna śmierć jak najbardziej powinna być prezentowana jako przykład bestialstwa, do którego prowadzi fanatyzm. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach, kliknijcie w lubię to lub udostępniajcie go dalej. I pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, by zawsze być na bieżąco z odcinkami. Słyszymy się już wkrótce.